No, zbyt długo premier brytyjska się nie zastanawiała. Piotr Surmaczyński, Londyn, jest już z nami. Good morning, Londyn. Co legło u podstaw tak dramatycznej decyzji, Piotrze?
Good afternoon, good afternoon.
O matko, a co się tam dzieje u ciebie? Też coś upadło?
Upadł rząd.
Ach, to rząd tak głośno upadł. No, czterdzieści pięć minut temu już to się wydarzyło, albo dopiero godzin.
<laughs> Tak, rząd upadł. Tak, czterdzieści pięć minut. Nie.
No.
Przed chwilą właśnie tak, upadł rząd. Ja, ja wam powiem, ja to podejrzewałem wczoraj po, po tym, co się działo w parlamencie. Naprawdę był problem z uciszeniem wszystkich posłów. Wszyscy byli przeciwni pani premier. No a wczoraj była taka sytuacja, że przyjeżdżała do mnie znajoma, z którą robiłem live'a na streamie i tak trzymałem kciuki. Theresa, nie Theresa, Liz, utrzymaj się jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden dzień, bo nie będę mówił o tobie dzisiaj. Mam inne rzeczy. No i, i tak, utrzymała się, wysłuchała moich modłów, tak.
Posłuchała cię.
No i dzisiaj wyszła przed Downing Street na numer dziesięć, wygłosiła taką przemowę. Ja wam powiem w dosyć takiej szybkiej, bo to kilka minut temu było w szybkim tłumaczeniu, mniej więcej powiedziała coś takiego. No chciałam dobrze, chciałam pożyczyć pieniądze, obniżyć podatki i żeby wszyscy byli szczęśliwi, ale nie wyszło.
No ty widzę, jesteś super zadowolony.
No i nie mogę dać tak. No bo nie zdążyliśmy jej znienawidzić nawet. No wiesz, sytuacja była taka, że to, to kilka dni temu w, w radiu była sytuacja, ona mówi, codziennie rano wstaję jako premier Wielkiej Brytanii, zastanawiam się, co jeszcze mogę zrobić, żeby Wielka Brytania była jeszcze bardziej krajem sukcesu i miała jeszcze lepszą sytuację. A dziennikarz mówi, zrezygnuj. To, to nie jest żart.
Serio?
No, także Liz Truss nie miała łatwego życia.
Mhm.
Numer jej czterdzieści cztery to znamy z naszej literatury polskiej i z historii. Zrezygnowała i komentatorzy są zgodni, że to jest jej pierwsza dobra decyzja, odkąd przejęła stanowisko premiera Wielkiej Brytanii. Wszyscy doceniają to, że odeszła. Ale oczywiście już są teorie spiskowe, że tak naprawdę to nie jest wina Truss, że odeszła i że jej rząd padł na przysłowiowy pyszczek, że to jest wina niejakiego Kwasi Kwartanenga. Kwasi Kwartanenga. Nie zdążyłem się jeszcze dobrze nauczyć się jego nazwiska na pamięć, a już go nie ma. On całkiem niedawno został wyrzucony z stanowiska skarbnika, kanclerza, który jest kimś w rodzaju ministra finansów, bo to on przygotował ten taki eksperymentalny plan. Chciał odnieść sukces, zwiększając ilość pożyczek i obniżając podatki, ale no, to był bardzo zły pomysł i wszyscy powiedzieli pani Liz Truss, że albo on, albo ona. Ona powiedziała, no to on, no i to go wyrzuciła. Przyszedł Jeremy Hunt, który zrobił coś dokładnie odwrotnego. Zamierzał podnieść podatki i ograniczyć wydatki i ten, no i wtedy pani, pani Liz Truss powiedziała, że no niestety nie, nie, nie jest w stanie zrealizować swojego programu politycznego, wartości konserwatywnych i to wszystko. I, no i dzisiaj była ta, ta taka wiekopomna decyzja. Tak jak już mówiłaś, czterdzieści cztery dni to jest rekord Wielkiej Brytanii, bo poprzedni jej poprzednik, który był na stanowisku sto dziewiętnaście dni, to był najkrótszy urzędujący premier, tylko tamten premier zmarł. Po stu dziewiętnastu dniach Liz Truss przeżyła, no ale też odeszła. W każdym razie, co teraz będzie, tego nie wie nikt. To znaczy generalnie to, co powiedziałaś, nie do końca jest ścisłe w wiadomościach. To nie jest tak, że za tydzień wybiorą, tylko w ciągu tygodnia wybiorą. Czyli będą wybierać, wybierać, aż wybiorą, wybory skończą się w tydzień, tak, podobno. Ale ostatnio też trochę to przedłużyli, więc nie wiadomo, co będzie. W każdym razie problem jest w tym, że w dalszym ciągu partia konserwatywna jest podzielona na frakcje, które się wzajemnie zwalczają i trudno będzie wybrać nowego kandydata. Natomiast oni wszyscy są zgodni co do jednej rzeczy, że ewentualne przyspieszone wybory, które mogą mieć wbrew pozorom duże szanse zdarzyć się, bo przedwczoraj wyciągnęliśmy ze skrzynki pocztowej taką kartę z potwierdzeniem danych do, do rejestru wyborczego w Wielkiej Brytanii. Potwierdziliśmy te dane, my jesteśmy głoso- gotowi, żeby iść głosować. W każdym razie sytuacja wygląda w następujący sposób. Mają wybrać znowu, tak jak ostatnio. No i znowu oczywiście największym kandydatem jest Rishi Sunak. Pamiętacie go, ten wysoki Hindus z żoną, która nie płaciła podatków w Wielkiej Brytanii, ale już podobno płaci. Wysoki Hindus, który ma zieloną kartę w Stanach Zjednoczonych, a mimo to chce być premierem brytyjskim. W każdym razie, jak widać, ma plan B. Rishi Sunak ma bardzo dużą wprawę w przegrywaniu wewnętrznych wyborów w partii, ale mimo to dają mu bukmacherzy największe szanse na zwycięstwo. No i, no i chyba jednak nie będzie. Duże, następną osobą, która jakby liczy się w tym konkursie, to jest Ben Wallace. Ben Wallace jest akurat jedyną z takich pozytywniejszych postaci na scenie. On jest obecnie ministrem spraw, ministrem obrony, tak? On ma jakieś tam szanse, też staje. Jeremy Hunt, który staje do wyborów oczywiście. Jeremy Hunt, który objął po panu Kwasim stanowisko kanclerza, i, i, czyli ministra finansów, sam powiedział, że on nie startuje w wyborach, więc sam się wykluczył i wygląda to w ten sposób, że w tej chwili Mówią o nim, że to on będzie miał decydujący głos, tak, w, i on podejmie decyzję, kto zostanie premierem, zanim pójdą następni głosujący. Także sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli się partia konserwatywna nie zbierze, to będą wybory. Jeżeli będą wybory, to po, przegrają je z kretesem, ponieważ teraz pokazują badania opinii publicznej ponad, nie, prawie trzydziestoprocentową przewagę Partii Pracy nad partią konserwatywną, a Keir Starmer, przywódca partii konserwatywnej, w coraz lepszym humorze, coraz więcej wywiadów udziela. Wydaje mi się, że właśnie partia konserwatywna postanowiła mu oddać premierostwo na tacy, nie mogąc się między sobą dogadać. Także sytuacja jest dynamiczna, będę was informował. W każdym razie w tej chwili nie mamy premiera, ale mamy premiera, bo pani Liz Truss zgodziła się miłościwie być na stanowisku do czasu wybrania nowego przywódcy partii, który automatycznie zostanie premierem. Także czekamy teraz na decyzję starszych panów, dobrze sytuowanych, mieszkających na południu w Anglii. Jeżeli im się nie uda wybrać nikogo sensownego, to czekają nas przyspieszone wybory.
No i, no i co wtedy? No ale, ale jest jakiś, jakiś rząd, który by Brytyjczyków satysfakcjonował, bo jak cię słucham, to wydaje mi się, że całe szczęście, że ona się podała do tej dymisji, bo jeśli o odczucia, uczucia Brytyjczyków w jej kierunku są podobne do twoich, no to, no to wiesz, no to nie było sensu tego ciągnąć. Jest jakaś...
No nie, no udało jej się zjednoczyć naród, ale w niechęci do siebie. Ta, znaczy nie, no przyspieszone wybory, wiesz.
Dokładnie. No ale... No.
Ludzie czują się oszukani tym, że ktoś za nich decyduje, kto będzie premierem.
Mhm.
Wiad- wiadomo, że Rishi Sunak, który wbrew wszystkiemu chyba jest sensownym kandydatem, nie ma szans, bo, bo albo ma szanse ba- bardzo mniejsze z wielu powodów, między innymi dlatego, że teraz takie Jeremy Hunt gra pierwsze skrzypce w partii, i, a, a Rishi Sunak jakby zajmował stanowisko, które teraz Jeremy Hunt zajmuje, więc jakby jest pewna sprzeczność interesów. Druga sprawa, jest mnóstwo takich niedomówień wokół Jeremy Hunta, stąd w, w Rishi Sunaka, więc chyba ma minimalne szanse, a ten, kto tak naprawdę rozdaje karty, prezes Hunt, no on nie chce startować, chce rządzić jakby z tylnego siedzenia. Skąd my to znamy, tak?
Aha, aha.
Podobna sytuacja jak w Polsce. Słuchajcie, bo mieliśmy zacząć od Chińczyka i, i, i <laughs> tak.
Dobra, ale poczekaj, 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 że jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie Chińczyk. Ja wiem, że ci spieszno do Chińczyka, ale posłuchaj mnie teraz. Czyli, czyli zdecydowanie najuczciwszym krokiem w tej chwili byłyby przyspieszone wybory i danie, danie tak naprawdę wyboru Brytyjczykom, kogo chcą widzieć.
Mhm. Przyspieszone wybory, tak.
I jeszcze raz powiedz, kogo chcą widzieć, bo żebyśmy to zamknęli.
Wiesz co, no partia konserwaty- konserwatywna ma trzydzieści procent w plecy w stosunku do Partii Pracy, do partii Labour, a Sir Keir Starmer jest przywódcą. Nie wiem, czy on będzie najlepszym przywódcą. Tam jest jeszcze kilka innych ewentualnych kandydatów, no ale on jest przewodniczącym partii, więc o ile partia, konserwa- Partia Pracy nie zmieni przywództwa, no to on zostanie premierem. Należy przyznać, że jest dużo bardziej skuteczny niż poprzedni przewodniczący partii, Partii Pracy.
Mhm.
No też ma tytuł szlachecki, także będzie łatwiejszy do przełknięcia dla konserwatystów i dla też zwolenników konserwatystów, których było dużo. No a ze złych rzeczy, no on generalnie też opowiedział się za tym, że no skoro Brexit się dokonał, no to musimy z tym żyć. No i nie będzie składał jakby wniosku o przyjęcie, przynajmniej taka jest deklaracja na dzisiaj.
Mhm.
No ale jak będzie, to nie wiadomo, bo ja słyszałem, też były takie plotki poważne, że nasza Liz Truss chciała, bo ona naprawdę walczyła, żeby zostać na tym stanowisku, ale się nie dało po prostu, już nie miała poparcia nikogo.
Mhm. Mhm.
I, no, i ona też zastanawiała się, czy nie reaplikować do Unii Europejskiej. Zresztą mówiliśmy o tym jakiś czas temu.
Tak, tak. No słuchaj, no ja trzymam, ponieważ czas jest ciężki, zarówno na wyspach, w Stanach, w Europie i tak dalej, wiadomo z jakich powodów, no to trzymam kciuki, żeby to się rozwiązało, bo to nie czas na igrzyska, no to czas na działania, więc, więc trzymam kciuki za was i chcę tylko dopowiedzieć w tym temacie, żeby go zamknąć.
Mm. No tak.
Marzena się włączyła z Irlandii. Jak wiesz, Irlandia bardzo sympatyzuje z Anglią.
Mhm.
Otóż publicyści irlandzcy zacierają ręce, mówią, no to festiwal zaczął się od nowa.
Tak. Tak.
Ponoć, ponoć jeden z nich nawet przewidział, że Liz Truss porządzi może trzydzieści, czterdzieści trzy dni, więc był bliski. Tyle z echa irlandzkiego, a my przechodzimy do Chińczyka.
Mhm. Tak, właśnie, właśnie. Znacie tą słynną grę w Chińczyka, gdzie się po prostu bije przeciwników pionkami. A nasz Chińczyk to, o którym dzisiaj będziemy rozmawiali, to jest senior, senioralny dyplomata chiński Wielkiej Brytanii, konsul generalny w mieście Manchester. Więc ten konsul generalny był się zdenerwował, ponieważ przed konsulatem Chińczycy z z Hongkongu protestowali przeciwko łamaniu praw człowieka w Chinach, przeciwko dyktaturze chińskiego przywódcy. I co się okazało, że ten pan dyplomata, wracając ze spaceru do konsulatu, widział tych protestujących i jednego młodego człowieka złapał za włosy, wciągnął za na teren konsulatu, gdzie inni dyplomaci rzucili się na niego i go skopali. Tak to wyglądało, że akurat nagrały to kamery. No i chłopakowi udało się uciec z terenu Chińskiej Republiki Ludowej znajdującego się na terenie konsulatu, tak, bo to jest eksterytorialne. Policja nie mogła wejść i interweniować, ale pewno jej obecność uratowała biednemu protestującemu życie. No i oczywiście następnego dnia przyszła telewizja do, do pana Chińczyka, do pana konsula i rozmawiali z nim i on powiedział: no to nie jest tak, jak myślicie, no więc, ale no widzieliśmy. Pan mówi, no tak, ale on obraził mój kraj i mojego przywódcę. To co miałem zrobić? Zachowałem się jak prawdziwy dyplomata. <laughs> Tak powiedział, naprawdę. Trudno powiedzieć. <laughs>
Skandal, no to jest po prostu coś niebywałego. Dyplomatyczne okładanie człowieka, no świetnie, świetnie.
Tak, tak i jutro, <laughs> no także dyplomacja po chińsku, tak, w Chińczyka zagrali z Chińczycy i, i tak to wygląda.
Dyplomacja po chińsku, tak może to ujmijmy.
Znaczy generalnie to trochę tak jak chińska wojna domowa pomiędzy na terenie Wielkiej Brytanii, bo powiem szczerze, demonstrujący Chińczycy w Hongkongu nie są tak pokojowo nastawieni jak demonstranci w innych krajach. Oni tam podpalają, rzucają koktajle Mołotowa. To jest taki chiński folklor i podejrzewam, że to pobicie jakby mieści się jakby w kanonach chińskich. Natomiast no, było to strasznie niedyplomatyczne i nie do zaakceptowania w Wielkiej Brytanii, tak mi się wydaje.
No ale nie, nie no wiesz, no kto jak kto, ale żeby konsul, wiesz, do rękoczynów się brał, no to to naprawdę, no konsul to równa, równa się, wiesz, dyplomata, a on zachował się wręcz przeciwnie, no.
Mm. Wiesz, jak się, jak się patrzy na naszych posłów w parlamencie polskich, jak tam wokół się skupiają przywódcy wielkiego wodza, no to też można sobie wyobrazić takie sytuacje w Polsce, także...
No ale jeszcze, wiesz, na razie stoją murem, tworzą kordon, tak to określmy, no bo przecież wodza trzeba strzec, natomiast do rękoczynów jeszcze nie doszło, chociaż no tak, no wszystko przed nami.
Mhm.
E, e, ta?
Dochodziło, wiesz, była sytuacja w Szczecinie, gdzie akurat to był
Ale Szczecin to nie parlament.
radny szczeciński i dyrektor stoczni jakby obezwładnili młodego chłopaka, który zadał niewłaściwe pytanie panu Kaczyńskiemu i wy, wyprowadzili go siłą, tak.
A nie, no to, no to ja o takich sytuacjach już słyszałam i więcej, nie tylko w tym jednym miejscu, przy, wiesz, jak buc jeździ, no to przecież wszystko ma być cacy, a nie tam jakieś protesty.
Mhm. Mm.
Ale to, to jeszcze na razie nie parlament, więc hello, stop.
Tak.
Dziękuję ci, słuchaj, no w sam raz ta twoja, ja nie wiem, ciebie tam chyba masz jakieś układy, ja muszę kiedyś z tobą pogadać na Downing Street, bo widzę, że oni te najważniejsze decyzje zwykle ogłaszają w dniu twoich korespondencji, więc tak jakby się dostosowywali.
Mm. <laughs> Tak.
Tak trzymaj, mój drogi.
No i Ola obiecana China, China Girl, tak, Davida Bowiego, tak.
Jest, jest David Bowie. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się tam.